No i proszę, wyjechaliśmy i od razu drobna rzecz, upierdliwość, czyli mamy tutaj rozwalony zamek i tam woda może się wlewać, to teraz lepiej widać, jak to tutaj jest. No i to jest zamek tutaj, łóżka, tu jest dziura, tu jest dziura, no i to trzeba rozkręcić, tutaj śrubki wymienić, jakoś skręcić, uszczelnić. Dobra, to biorę się za to. Wyposażony w mój podstawowy zestaw cudownych kluczy kupionych w Julii chyba, o ile dobrze pamiętam. Przystępujemy do super pracy w lesie. Tada! Tutaj w różowej kosmetyczce mamy to, co najlepsze, czyli wszystkie niezbędne śrubki. Kurde, profesjonalne, profesjonalne, jak wszystko u nas. Rozmiar 20 albo 21, 20, wiadomo. Bach. Kochani, o, to nie ten? Kurde, na grubego dzisiaj robimy. Zobaczymy, czy mam tyle siły. O, proszę. Cudownie. Uwielbiam grzechotki. Voila, rozwaliliśmy ten zamek. Kasia, poproszę tu zbliżenie. Mam nadzieję, że się kameruje. Pięknie, demolka. Uszczelka. Z uszczelki zostały już nici. Kurde. No dobra. Cięcie. Muszę pomyśleć. Tu zobacz, chodź tu na razie. No, problem jest taki, że mamy ten zamek i on wchodził tutaj na normalnie dwie śrubki, ale jak widać, to już jest ostro wyrobione. W dodatku Jakby tu powiedzieć, wkręcone było. Zobaczcie, wkręcone to było wszystko w styropian. No i teraz warto zrobić po prostu dziurę na wylot, tak żeby tutaj wyszło. No i po prostu na śruby to już skręcić na wylot, będzie po prostu mocne. A do środka damy po jointa, jakąś masę uszczelniającą ewentualnie. Tutaj nasz kochany kolega obok stojący dał nam też kawałek gumy, żeby tu po prostu uszczelnić jeszcze dodatkowo. Więc to, co trzeba zrobić, to przewiercić. Tylko tu widzę już jedną rzecz, zobacz. Pourywane są tu na boki. Nie wiem, czy to widać. Tutaj są pęknięcia na tych... O, teraz widać, tak? Są pęknięcia już pod te śrubki. Dobra, wezmę wkrętarkę, zobaczymy, co tu się da zrobić. Kasia, wracaj tutaj, kręcimy. Kasia! Kasia! No i poszła dzieci kręcić, mój operatorku. Ujęcie 30, akcja 15. Zostaw go. Nie, dobrze jest, ok, ja to sobie wytnę. Dobra, po wstępnej konsultacji tutaj technologicznej z sąsiadami doszliśmy do wniosku, że użyjemy dwóch śrubek na wylot. Jedna jest, a druga zginęła. A nie, mam ją w ręku. Dobry jestem. Dobra, mam dwie śrubki. I teraz muszę tą dziurkę przewiercić. Także van life to nie rurki z kremem, jak mówi jeden znajomy. Kamper to nie piaskownica. Dobra, wiertło mam. Jedziemy. Kto nie naprawiał czegoś w drodze, niech pierwszy rzuci kamieniem. Kurde. O, żeby tu nie spierniczyć. Żeby tu czegoś nie... Zobaczymy, tu jest tak na skraju. Problem jest taki, że to jest prawie tutaj. Zobaczcie. Chodź tu z tą kamerą, jak ja mówię. Podchodź. Z tej strony. Problem jest właśnie taki, że to jest cholernie tutaj blisko tego skraju, krawędzi znaczy. Boję się, że po prostu nie zrobić tak dziury nie tam. Kurde, z tej strony to już w ogóle jest masakra. Pójdę trochę pod kątem z tą śrubką. Dobra, zobaczmy efekt. Okej, no śrubki są wzorcowo niemalże. Ten.
Muszę tu powiększyć trochę te dziurki pod śrubkę, bo nie chcą śrubki przechodzić. Ok. Powinno być już dobrze. Ok. No dobra. Teraz tak, no to elegancko wchodzi, ale pytanie ten silikon kiedy dawać? Znaczy kiedy damy półjointa tutaj? Zamiana ról, ponieważ u nas głównym specjalistą od silikonów to jest Kasia. Pięknie te wszystkie tutaj silikony to przecież ona tak ładnie równała. I teraz zobaczmy, jak jej tutaj się uda. Nie, nie, Kaśka, może jednak nie wyrywaj tej gumy.
To ma się do tego przyczepić, a nie do gumy, która odpada.
Znaczy ten półjoint się przyklei do wszystkiego, więc dawaj, no.
No ale...
Dobra, wkładamy.
Już, moment.
Ja wiesz co, ja bym to w ogóle tutaj przy tym zrobił. Tu po prostu dookoła, no. Tak, żeby to ten.
Ciśnie się do środka.
No i dobrze, i o to chodzi, no.
Nie, właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nie wciekało, a nie żeby mieć silikon wszędzie, Bernard.
Okej. Dobra, tylko pamiętaj, że ja potem mam trochę tego do dołożenia, nie?
Co do dołożenia.
Znaczy te śrubki do wkręcenia.
Dziewczyny.
No i dobra.
Chodzi tylko o to, żeby tam nie wciekało, a nie o to, żeby wyszło dookoła.
Ja nie widziałem nikogo, kto by po prostu lepiej nakładał ten
Jasne.
klej na cokolwiek. To jest po prostu mistrzostwo, no.
Mistrzostwo świata po prostu.
Tak. Dobra, myślę, że jest, wiesz, już. Boże, cały jestem w strachu. Cały jestem w strachu, no.
Bernard mówi, że już silikon, że wystarczy. To jest niesamowite. Pierwszy raz w życiu.
To jest po prostu niesamowite, no.
No niesamowite, niewiarygodne, niebywałe.
Dobra.
Jeszcze inne nie.
Wtykaj to.
Była któraś strona góra-dół?
Tak, tam jest napis.
No jest.
No to, no.
Na górze. No i tak wyszło.
No i dobrze. Ten.
No, biały.
Dobra, ty te dwie śrubki? Spróbuj.
No nie muszę. Możesz czynić honory, proszę.
Bo to trzeba... Dobra, to zamiana ról. Proszę.
Ciekawe, co sobie tu wbiłam, zobacz.
One nie wejdą, jak nie będę miał wkrętarki.
Paznokieć sobie wbiłam. Własny paznokieć sobie wbiłam.
A wkrętarka i zmiana.
Zobacz.
Dobrze, kamerujemy? Cały czas?
Tak.
Dobra. Szybka zmiana ról. Muszę zmienić końcówki. O. I wkręcamy śrubki.
Boże, cóż za napięcie po prostu. Co to za napięcie jest? No właśnie. Coś tu nie idzie.
Otwórz to i dopasuj.
O kurde, bo się wyrżnął. A, bo tutaj jest krzywo, dobra. Dobra, czyli muszę trochę pod kątem z tym iść. Chyba bardziej pod kątem. Kurde. No i tak to zawsze jest. Czekaj, może ten pójdzie prościej. Widzicie, prosta sprawa, a jak zwykle skomplikuje się na końcu. Dobra, ta wlazła.
Nie kręć. Nie można tego ręką dopasować?
Okej. Jedna weszła, a druga, a druga, a druga nie chce. A druga nie chce. A druga nie chce. O, i druga też poszła. Okej. Teraz jest jeszcze jedno pytanie. Jak to tu szło? Żeby nam to nie ograniczało jakoś za mocno. Dobra. Co to za maleństwo jest? Co to jest za maleństwo? Że to? A, klasycznie kręci się z drugiej strony. Śrubokręt, śrubokręt. Spróbujmy tym. Puść to. A, kurde.
Trzymaj tylko wiertarką, bo rozwalisz śrubę.
Dobra.
Dobra, wstępnie. I teraz skręcamy. A gdzie jest to całe?
Gdzie tam?
A jest tutaj. Opa. Dobra. Jak ktoś wie, jak to było, to będzie dobrze. A tak było? No tak musiało to być z jakimś ogranicznikiem. O, pardon. Puść. Czekaj, czekaj, żeśmy to ładnie skręcili. To jest otwarte. Dobra. To jest zamknięte, czekaj. Zamknięte to jest tak. A nie, to najpierw to idzie. Chyba.
Szczęście mamy kilka innych zamków. Można zobaczyć inne.
O, tak.
Nic tu nie widać pod twoimi rękoma.
Nie wiem, jak to już było. Czekaj, muszę zobaczyć w jakimś innym zamku. Bo nie pamiętam, jak to było. Weźmy ten zamek od butli gazowych. Jak to było? Dobra, to już wiemy, jak było. Podkładka, bajer, ten zawias. Z tamtej strony, Kasia. Światło. Ok, no to montujemy. Podkładka. Podkładka. To w ten sposób. I jedziemy z tym. Dobra. Klucz. Puść. A co się będzie przesuwać?
A też trzeba zamknąć. No voilà, perfekto. Szybkie naprawy kamperowe nad jeziorem. Zapraszamy do nas. Proszę Państwa, proszę nam wybaczyć, ale tu po prostu efekty dźwiękowe na sam koniec tego filmu zapewnił Bebok. <laughs> Szukajcie go na Instagramie, wszędzie jest, naprawdę. No, ten wybuch to <laughs> było. Teraz pęknie, pęknie teraz biedny w całości. <laughs> Tyłek mu rozerwie, no. Wystrzał z armaty, kurde, jak ja tu ostatnie sceny kręcę. 5-minutowe naprawy w kamperze, szybko skończone. Cóż.
Szukamy nowych usterek.
Szukamy nowych usterek, tak, szukamy nowych usterek.